Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, trzynasta et. Jeśli zauważysz czerwony lub różowy płyn wyciekający z Twojego samochodu, ważne jest, aby szybko zidentyfikować źródło problemu. Taki kolor płynu zazwyczaj wskazuje na problem ze skrzynią biegów lub układem wspomagania kierownicy. Płyny te mają charakterystyczny kolor, dzięki czemu są łatwe do zidentyfikowania. Najczęstsze przyczyny wycieków płynu przekładniowego. Czy jazda z czerwonym wyciekiem płynu jest bezpieczna? Jak zatrzymać wyciek czerwonego płynu? Diagnozowanie wycieku, rozwiązania i naprawy. Najczęstsze przyczyny wycieków płynu przekładniowego. Najczęstszą przyczyną jest pęknięta, luźna lub zużyta uszczelka. Uszczelki w skrzyni biegów, takie jak uszczelka wału wejściowego lub wyjściowego, mogą z czasem ulec zniszczeniu. Szczelina w przemienniku momentu obrotowego, uszczelka skrzyni korbowej, skrzyni biegów lub sama skrzynia korbowa również mogą powodować wycieki. Czy jazda z czerwonym wyciekiem płynu jest bezpieczna? Bezpieczeństwo zależy od wielkości wycieku. Mały wyciek może nie być od razu krytyczny, ale należy go jak najszybciej naprawić, aby uniknąć dalszego uszkodzenia skrzyni biegów. Oznaki niskiego poziomu płynu obejmują poślizg, zwiększone obroty i problemy ze zmianą biegów. Jak zatrzymać wyciek czerwonego płynu? Aby zatrzymać wycieki, niezbędna jest regularna konserwacja. Gumowe uszczelki skrzyni biegów zużywają się wraz z użytkowaniem, podobnie jak inne części samochodu, takie jak klocki hamulcowe. Jeśli zauważysz wyciek, sprawdź poziom płynu i natychmiast oddaj samochód do warsztatu. Oprócz płynu przekładniowego, winowajcami mogą być wycieki płynu chłodzącego silnik i płynu wspomagania układu kierowniczego. Płyn chłodzący silnik, który utrzymuje stabilną temperaturę silnika, może mieć słodki zapach i pojawiać się pod silnikiem lub chłodnicą. Płyn wspomagania układu kierowniczego pomaga obracać kierownicą i może pojawić się jako różowy lub czerwony płyn w pobliżu przedniego zderzaka. Diagnozowanie wycieku. Aby prawidłowo zdiagnozować wyciek, wykonaj następujące kroki. Sprawdź lokalizację. Lokalizacja wycieku może dostarczyć wskazówek co do jego źródła. Wycieki płynu przekładniowego zwykle znajdują się w pobliżu środka samochodu, Wycieki ze wspomagania układu kierowniczego z przodu, a wycieki płynu chłodzącego mogą znajdować się w dowolnym miejscu wokół silnika. Sprawdź kolor i konsystencję płynu. Płyn przekładniowy jest zazwyczaj czerwony i oleisty. Płyn wspomagania układu kierowniczego może być czerwony lub różowy i nieco tłusty, podczas gdy czerwony płyn chłodzący jest bardziej wodnisty. Zrozumienie tych różnic może pomóc w zidentyfikowaniu konkretnego płynu, który wycieka. Sprawdź poziomy płynów. Sprawdzenie poziomu płynu w skrzyni biegów, układzie wspomagania kierownicy i płynu chłodzącego może pomóc w zidentyfikowaniu wycieku. Niski poziom w którymkolwiek z tych układów może wskazywać na wyciek. Rozwiązania i naprawy. Po zidentyfikowaniu źródła wycieku należy wykonać następujące kroki, aby go naprawić. Wycieki płynu przekładniowego. Wycieki te są zwykle naprawiane poprzez wymianę uszkodzonych uszczelek lub uszczelek, dokręcenie śrub panewki skrzyni biegów lub, w niektórych przypadkach, wymianę samej panewki. Regularna konserwacja i terminowa wymiana płynu może zapobiec tym wyciekom. Wycieki płynu wspomagania układu kierowniczego. Naprawa wycieku płynu wspomagania układu kierowniczego może obejmować wymianę uszczelek, pompy, przewodów lub zbiornika wspomagania układu kierowniczego. Regularne sprawdzanie i konserwacja układu wspomagania kierownicy może pomóc w zapobieganiu takim wyciekom. Wycieki płynu chłodzącego. W zależności od stopnia nasilenia, naprawa wycieku płynu chłodzącego może obejmować dokręcenie zacisków węży i wymianę zużytych węży, a także wymianę chłodnicy lub pompy wodnej. Regularne sprawdzanie poziomu płynu chłodzącego i konserwacja układu chłodzenia może zapobiec wyciekom. Wykrycie i naprawa wycieku czerwonego płynu na czas ma kluczowe znaczenie dla utrzymania pojazdu w dobrym stanie. Konserwacja zapobiegawcza i regularne kontrole mogą zapobiec kosztownym naprawom w przyszłości. Jeśli zauważysz jakiekolwiek wycieki, nie wahaj się zabrać samochodu do specjalisty w celu przeprowadzenia szczegółowej kontroli. Może Cię zainteresować, jak sprawdzić płyn w manualnej skrzyni biegów, najlepsze marki olejów przekładniowych w U S A. Dlaczego producenci chcą wyeliminować bagnet olejowy, co powoduje wysokie obroty w samochodzie i jak tego uniknąć?